Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić, pokażę Wam, jak ja będę robić ogórki. Ogórki kiszone na zimę. Będą to ogórki, tak jakby powiedzieć, z czterema różnymi składnikami. Zrobię postaram się zrobić po dwa słoiki z każdego tak jakby smaku, z innym składnikiem. Co roku sobie tak mówiłam, sezon ogórkowy mijał, a ja dalej tak nie zrobiłam. Więc chciałabym to w końcu zrobić i dzisiaj nadszedł czas. Słoiki, ja słoików nigdy nie parzę, po prostu je porządnie myję. Uważam, że to wystarczy, tak samo jak nie parzę kopru i nie parzę ogórków czy czosnku. Do tego będą nam potrzebne zakrętki. Zakrętki najlepiej, żeby były nowe, a jeżeli nie macie nowych, to żeby tutaj nie było po prostu rdzy, bo wtedy po prostu ogórki mogą nam się popsuć. I już Wam mówię, co nam będzie potrzebne. Ja tu mam około 4 kg ogórków. Jeden taki chrzan, dwie główki czosnku, koper i sól niejodowana, gruba. Taka musi być sól. Często w sklepach pisze, że jest to sól do przetworów. Także to musi być na pewno. I słuchajcie, do każdego słoika ja będę dawać coś innego. Do jednego słoika, znaczy po dwa słoiki, będę dawać liście wiśni. Wszystkie te tutaj liście, które mam z różnych drzew, one wszystkie zawierają garbniki i przeciwutleniacze, które mają zmienić troszkę smak nam ogórków, ale tak samo zachować ich chrupkość i żeby się po prostu nam nie psuły. Więc tak jak mówiłam, mam tu fajne liście, takie niepryskane oczywiście wiśni. Mam liście dębu, mam liście czerwonej porzeczki i liście ładne winogrona. I te właśnie, tak zrobię właśnie ogórki, żeby na zimę spróbować właśnie i zobaczyć, czy ten smak się zmienił, czy nie, czy fajnie chwyciły te ogórki. Będzie nam też potrzebne. Ja mam miarkę litrową. Wiem, że tutaj będzie dużo kontrowersji. Ja po prostu, u nas woda jest bardzo dobra i ja nalewam wodę prosto z kranu.
My mamy miękką wodę. Nie wiem, czy to widać. Ładna, przezroczysta. Nie ma tu dużo chloru. Także mamy piękną wodę. Nigdy wody nie gotowałam. Myślę, że wodę zagotować będą musiały te panie, które czerpią wodę ze studni, ewentualnie z jakiegoś innego zbiornika, to ja wtedy tą wodę bym przegotowała. Taką u nas dobrą wodę ja po prostu nigdy nie gotuję. A robię przetwory już bardzo dłuższy czas. Do tego litra wody mam taką największą łyżkę stołową i taką łyżkę szczupkiem. O, szczubeczkiem. Daję tu i mieszam. Odstawię, niech to mi się fajnie rozpuszcza. A w międzyczasie pokroję sobie czosnek i chrzan. Chrzan mam umyty. Jedynie trzeba na co zwrócić. Ja chrzanu nie obieram. Tak samo jak nie będę obierać czosnku. Jedynie na co trzeba zwrócić uwagę, to przede wszystkim to, żeby chrzan nigdzie nie był popsuty. Jeżeli jest popsuty, tego nie dajemy, bo na pewno nam się popsują nasze ogórki. Ja sobie kroję w takie, o, mniejsze kawałeczki i sprawdzam, gdyby chrzan gdzieś był popsuty, to po prostu to się odrzuca. Chrzan pokrojony i teraz biorę się za czosnek. Odkrajam tą dupkę. O. Te tu ząbki, tak jak mówiłam, nie obieram w ogóle. To, co samo odpadnie, to odpadnie. Resztę daję tutaj. Widziałam, jak kiszą ogórki na wsiach w takich dużych beczkach, to tam nawet czosnek rzucają w główkach. Nikt tego czosnku nie obiera. Nacinają tylko wokoło i to wszystko. Trzeba tylko zwrócić uwagę, żeby czosnek nie był po prostu popsuty.
O. Kroję też sobie koper na mniejsze kawałki. Czy używamy te łodygi? Uważam, że tak. Ja w domu je zawsze używam. Koper już mam pokrojony. Resztę odłożę. Koper pokrojony, czosnek pokrojony. Tutaj mam już wodę, gdzie rozpuszcza mi się, tak jak mówiłam, w zimnej kranówce sól. Tu mam słoiki 4. Każdy inaczej podpisany. I jeszcze coś miałam mówić. Jeżeli chcecie wiedzieć, bo ja w takich słoikach na zimę nie kiszę zazwyczaj ogórków. Ja kiszę w słoikach takich 10-litrowych, plastikowych. Jest przepis u mnie na kanale. Oczywiście w pierwszym komentarzu dam, zobaczycie jak kiszę. Na drugim kanale Artur i Becia na zimę schodzimy do piwnicy z mężem, pokazuję Wam, jak ogórki wyglądają kiszone w tak dużych słojach, gdzie robi się to naprawdę bardzo szybko. W ciągu 15 minut jesteście zakisić taki 10-litrowy słoik, później schodzić sobie co jakiś czas do piwnicy i po prostu wyciągać tyle ogórków, ile potrzebujecie. Tam wszystko tłumaczę, także ja zrobię tylko 8 słoiczków takich kiszonych na zimę, specjalnie właśnie, żeby spróbować z takimi liśćmi. A tak to kiszę po prostu, tak jak dam Wam przepis w pierwszym komentarzu, po prostu w wielkich słoikach. Uważam, że jest to bardzo wygodne, bardzo szybkie i u mnie się to sprawdza, ponieważ wyciągam z tych słoików przykładowo sobie litr czy troszkę więcej ogórków, przynoszę do lodówki i mam przez całą zimę. Ale wracajmy do tego przepisu. Do każdego wsadzę na sam spód troszeczkę kopru. Oczywiście każdy słoik jest podpisany, żebym później mogła sobie właśnie spróbować. Takie patyczki też można wsadzać. O, one też dają smak. Po jednym ząbku czosnku na każdy słoik. O, mniej więcej tak. I chrzan też oczywiście po jednym takim kółeczku, o, chrzanu, tak, na słoik. I teraz tak, tutaj mam napisane czerwona porzeczka, więc oczywiście dwa liście na dół czarnej porzeczki. Tutaj jest winogrono, pójdzie liść winogronowy nad spód. O, tutaj, żebym wiedziała, Wiśnia, dobrze. 2, 3 liście wiśni. A tutaj będzie dąb, więc damy taką malutką gałązkę dębu. Tak. I układamy ogóreczki. Ogórki układamy w ten sposób. Tą taką dupkę nad spód ja daję. Jest jedna zasada, żeby Wam się ogórki nie popsuły. Ogórki ani nic innego, koper czy cokolwiek, nie może wystawać z nad wody. Z nad zalewy tej solankowej. Jeżeli cokolwiek będzie wystawać, to na pewno ten słoik Wam się, po prostu ogórki zaczną się psuć. Także to jest jedna zasada. Nie może nic wystawać. Tak. Dam tu jeszcze kawałek liścia. O, między ogóreczki. I tutaj dam małe ogórki. Może dam jeszcze troszkę chrzanu, kopru troszeczkę. O, tak, i dam małe ogóreczki. I trzeba tak właśnie powciskać, żeby one nie wystawały Wam. No i tak robimy każdy słoik, oczywiście tu wsadzając liście dębu, a tu wiśni. No ja robię dalej, ale powiem Wam teraz też, co później z tymi słoikami. Jak już zaleję słoiki naszą wodą wymieszaną z solą niejodowaną, grubą, to słuchajcie, zostawiam je w domu na około 2-3 dni. W domu najlepiej, żeby panowała, słuchajcie, temperatura około 22-24 stopni. Jeżeli temperatura będzie wyższa, to jest niedobrze, bo ogórki zaczynają się za szybko kisić i to jest naprawdę niedobrze. Dlatego ja uważam, że kiszenie ogórków, fajnie się kisi ogórki wtedy, kiedy na dworze jest chłodniej, bo wtedy one się po prostu lepiej nam ukiszą. Jak jest za gorąco, jest niedobrze. Ja ogórki na zimę w tych 10-litrowych słoikach, ja ogórki te będę kisić dopiero w sierpniu, jak będzie trochę chłodniej i wtedy też w piwnicy mamy chłodniej. Także ja zrobię w ten sposób. Patrzę, że tu może dam jeszcze troszkę tych listków. O.
Dokręcam po prostu, zostawię tutaj na 3 dni ogórki, dokręcę i wynoszę po prostu do chłodnej piwnicy i do ciemnej. Jeżeli mieszkacie w bloku, gdzie w piwnicach jest centralne ogrzewanie, no to czasami jest tak, że dopóki nie włączą ogrzewania w rurach tam w piwnicy nie płynie ciepła woda, to z ogórkami jest wszystko w porządku. Chodzi oczywiście o kiszonkę, bo o korniszony nie, bo one są zawekowane, one są zagotowane, także im się nic nie dzieje, nawet w ciepłej piwnicy, ale chodzi o kiszony. I później okazuje się, że one nagle, jak włączą centralne, to one nagle zaczynają się psuć. Psuć się zaczynają dlatego, że po prostu w piwnicy jest za ciepło. Za ciepło dla kiszonek. Kiszonki muszą stać w chłodnym, ciemnym miejscu. O. A my właśnie taką piwnicę mamy, że u nas centralnego w piwnicy nie ma, jest fajnie chłodno i moje ogóreczki, nawet te, które są właśnie w plastikowych słoikach, tak tylko zakręcone, one wytrzymują całą zimę. Nic im się nie dzieje, ale mówię, to zapraszam na przepis. Jest na kanale Becia gotuje, dam Wam link pod pierwszym, jako pierwszy komentarz. W pierwszym komentarzu będziecie mieli link, jak zrobić ogórki na zimę, żeby się nie narobić. O. Ogórki upchane. Zostawiłam tu tyle miejsca, żeby, tak jak mówiłam, jak zaleję, żeby one nie wystawały. Ewentualnie, jeżeli troszkę mi gdzieś będą wystawać, ja za 2-3 dni po prostu zanim odkręcę, zanim wyniosę słoik do piwnicy, odkręcę, zobaczę po prostu, gdzie wystaje i upchnę po prostu jeszcze. Tak, żeby ewentualnie dodam wody, jak gdyby było mało. Osolonej, tak jak teraz. O, nie może w ogóle wystawać. Dorobię jeszcze wody. Czubata łyżka. O. I dobrze rozmieszać. I następny słoik zalewam. Jeżeli dacie wystarczająco ilość soli, ogórki ani nic nie będzie Wam wystawać poza słoik.
Spoza waszej solanki, to na pewno nic się z nimi nie będzie działo. Oczywiście wybieramy ogórki, świeże ogórki, myjemy przed tym, żeby nie było żadnego piasku, czegoś takiego. I ja zakręcam, nie zakręcam mocno. Mocniej zakręcę przed wyniesieniem do piwnicy. Teraz po prostu odstawiam na coś, czy na przykład na ręcznik, czy do jakichś miseczek, bo może się zrobić tak, że ogórki zaczną, jeżeli jest bardzo gorąco, zaczną pracować i zacznie Wam woda stąd wylatywać. Więc ja sobie tak zakręcam, tak aby tylko, o. I za 3 dni zakręcę, odkręcę, zobaczę, czy tu wszystko jest w porządku, czy ogórki i wszystko, koper, nic nie wystaje. Jeżeli nic nie wystaje, zakręcam mocniej i do piwnicy w każdym jednym słoiczku. Po prostu tak zrobię, sprawdzę, czy czasami nic nie wystaje. O, dokręcę mocniej i pójdą do piwnicy. Także to by było na tyle. Jak będziecie się stosować do takich zasad, to z waszymi ogórkami wszystko będzie w porządku. Ja robię tak co roku, ale tak jak mówiłam, zachęcam na przepis w takie 5-10 litrowe słoiki, gdzie robi się po prostu bardzo szybko i fajnie mieć takie ogóreczki w piwnicy. Jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę. W zimie będziemy próbować tych słoiczków. Oczywiście tych słoiczków, nie słoiczków, to tych ogórków na kanale Artur i Becia. Także do zobaczenia. Dziękuję za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz i widzimy się na następnym przepisie. Do zobaczenia. Pa, pa.